Dzień dobry Polsko, witamy na kanale Projekt Futbol na gorąco po meczu Polska-Mołdawia. E, Dzisiaj w studiu pomeczowym jest ze mną Mateusz Dukat,
Cześć, witam.
Kacper Chojnacki
Dzień dobry.
oraz Hubert Klimczak.
Jestem.
On jest. E, Spotkaliśmy się, aby omówić to niesamowite spotkanie, e, w którym naprawdę nasza kadra zagrała bardzo dobre czterdzieści pięć minut.
Ja tak mówię w szkole, jak trener obecność.
Co było dalej?
Ogólnie to drugie.
To drugie czterdzieści pięć minut póki co przemilczymy. Być może najbardziej, naj, najpierw na samym początku skupmy się na tych zaletach, najbardziej właśnie na tej pierwszej połowie. Mateusz, oddaję Tobie głos, powiedz coś o właśnie pierwszej części spotkania i zaletach, które Ty znalazłeś.
Wiesz co, dałeś mi tutaj bardzo trudne zadanie, mówiąc o zaletach w meczu, w którym przegrywamy z sto siedemdziesiątą drużyną, o ile się nie mylę, o ile dobrze zapamiętałem rankingu FIFA.
Po siedemdziesiątą pierwszą.
Wiadomo, że te rankingi nie grają, ale no ale no właśnie, ale to, ale to mówi samo za siebie, że, że my tego meczu nie mieliśmy prawa przegrać. Jeśli miałbym wskazać jakiekolwiek pozytywy po tym spotkaniu, co i tak wydaje mi się, że nie przystoi, jeśli ktoś uważa, że jesteśmy kadrą, która ma zamiar się bić gdzieś tam o, o wysokie cele, to, to myślę, że, że tych zalet było, było niewiele i, i pozytywów ciężko szukać. Jeśli miałbym cokolwiek już wskazać, to, to współpraca Lewandowskiego z Milikiem w pierwszej połowie, bo, bo ona wygląda, wyglądała wzorowo. Parę dobrych podań w pierwszej połowie miał też Kiwior. Wydaje mi się, że, że okej, za, zaczął mecz Zalewski, ale jeśli chodzi o, o zalety, to myślę, że tyle, bo, bo resztę ciężko wskazać.
Ja tak jak mogę przyjąć głos, no to uważam, że chyba jedyną taką faktyczną zaletą, co jedyna akcja, którą widzę w meczu z lepszym rywalem niż Mołdawia, a trzeba przyznać, że z Mołdawią przegraliśmy, więc nie wiem, czy to właściwie daje cokolwiek pozytywnego, ale tam była taka akcja, że poszło podanie w kierunku Milika, Lewandowski przepuścił piłkę, Milik mu zgrał z pierwszej, z pierwszego kontaktu, to było chyba takie jedyne, jedyna taka akcja właściwie, w której mogliśmy poczuć, że no coś zaczyna się dziać, a tak poza tym no to katastrofa, ale do tych mniej pozytywnych aspektów tego meczu jeszcze przejdziemy.
Ja jeszcze odnośnie tej, tej akcji, to przypomniała mi tą akcję, ja ją nazywam akcją z TikToka w meczu Polska-Portugalia na Euro.
Tak, właśnie tak jak mówisz tutaj.
Tak mi gdzieś tam pierwsza myśl zaświtała, że, że to było moje pierwsze skojarzenie, jak zobaczyłem tą akcję i naprawdę szkoda, że, że ona się nie skończyła bramką, bo kto wie, jak to by się potoczyło dalej.
Oj tak.
Tak, też ładną sytuację widzieliśmy właśnie współpracę Milika z Lewandowskim przy golu Roberta na, na dwa do zera. To była bramka i wtedy też Milik zastawił się, minął tak naprawdę jednym podaniem, czy też przyjęciem piłki trzech rywali, podał do Roberta Lewandowskiego. Kapitalnie nasz kapitan wykończył akcję, no ale tak jak mówicie, tych zalet było naprawdę niewiele, co widać niestety po wyniku. Hubert, masz coś może do dodania? Może jakieś ty znalazłeś pozytywne aspekty tego meczu?
A ja powiem, że pozytywnym aspektem dla mnie jest Kuba Kamiński i jego wejście. Szczególnie y, ta okazja właściwie, po której zaczęło się dziać źle z naszą reprezentacją niestety, ale w momencie, gdzie on y, właściwie mieli akcję z, y, to był bodajże Sebastian Szymański, dwa na samego bramkarza i Kuba podał trochę do zawodnika Feyenoordu za plecy, ale, ale mówię o tym, jak wypracowali
Ale miało być o pozytywach.
No ale...
tę akcję.
No wejście Kamińskiego niezłe, rzeczywiście, ale tylko tak naprawdę na początku.
No.
Już właśnie po tej akcji troszeczkę się to wszystko posypało, mam wrażenie.
Bo cała gra się posypała.
No.
Cała gra, to prawda.
No kurczę, ale jak tu mówić o pozytywach?
Ale wiecie co, ja bym w tej akcji też... Ja bym też w tej akcji nie winił jakkolwiek Kamińskiego, bo okej, to podanie mogło być minimalnie lepiej dopracowane, ale Szymański ma obowiązek po prostu kończyć takie piłki, czy pra- prawą nogą, lewą, brzuchem, głową, nie wiem, czymkolwiek, ale, ale to przecież musi wpadać, no, no umówmy się, to jest zawodnik Feyenoordu Rotterdam, on, on, on musi takie sytuacje wykorzystywać po prostu.
Bo on tak się przedarł. Zresztą to była taka sytuacja, że wystarczy, no wystarczyłoby dosłownie, żeby on usiadł na tą y, murawę i dosłownie mogłaby ta piłka wpaść. Także no naprawdę łatwa sytuacja. A po drugie, jednak Kamiński się przedarł w tamto miejsce, z którego podawał, gdzie też wymaga docenienia.
Prawda, prawda. Także no, myślę, że z, po, z pozytywów to tyle. Przechodzimy, myślę, już do popularnej krytyki.
Okej, no i teraz na pewno będzie zdecydowanie łatwiej poruszać temat krytyki, bo, e, bo tak naprawdę nic dzisiaj nie działało i tak patrząc szerzej, to dosłownie nic dobrze nie działa w polskiej piłce, bo e, patrząc, o, jeśli wyrwiemy ten sukces Lecha z pucharów, który też nie wiemy, czy był taki jednorazowym wyskokiem, czy będzie to gdzieś długofalowe, ale tak naprawdę jeśli spojrzymy na reprezentację, to nic nie działa tak jak powinno, z wyjątkiem kadry U siedemnaście, która zagrała naprawdę dobre Euro, ale tak, mamy Santosa pokłóconego, tak naprawdę nie wiemy z kim, wiemy na pewno, że jego relacje z P Z P N-em nie wyglądają jak najlepiej. Mamy Lewandowskiego, który po meczu nie, jako kapitan nie potrafi wyjść do wywiadu i tak jak ja zawsze jestem z, z tych zwolenników, że, żeby się cieszyć z każdego meczu Lewandowskiego, bo, bo takiego zawodnika Polska może nie mieć za naszego życia, a może nie mieć przez sto lat, a może nie mieć przez dwieście. Dlatego zawsze jestem po stronie Lewandowskiego, tak no dzisiaj po prostu zachował się jak tchórz i cała reprezentacja tak się zachowała, ale specy- szczególnie uderzamy w lewego, bo, bo jest kapitanem i, i nie chodzi tylko o to, żeby sobie robić gdzieś tam zdjęcia z politykami, z prezydentem i, i w ogóle w byciu kapitanem, ale też o, o to, żeby po trudnym meczu potrafić wyjść do dziennikarzy i de facto też do kibiców, bo to do nich się mówi, i, i gdzieś tam albo łagodzić sytuację, albo się po prostu tłumaczyć z tej porażki, a nie, że, że oni uciekają i, i jedyni zawodnicy, którzy wyszli, tak jak przed chwilą można było przeczytać na Twitterze, jest Piotrek Zieliński i, i Jan Bednarek. Jan Bednarek w ogóle powiedział, że on bierze całą odpowiedzialność za ten mecz na siebie, gdzie to też przecież nie może tak wyglądać, że jeden zawodnik, okej, on zawalił, zawalił bramki i, i zawalił ten mecz i to nie było jego dobre spotkanie, zresztą też nie pierwsze, ale no jednak kapitan jest od tego, żeby wyjść, pokazać klatę i, i, i gdzieś tam wziąć na siebie minimum tej odpowiedzialności, a nie, że wychodzi szeregowy jednak zawodnik i, i mówi, że on bierze na siebie całą odpowiedzialność, gdzie w tym czasie Lewandowski sobie bierze prysznic w szatni.
Rzeczywiście, tak jak mówisz, to nie jest pierwszy raz Roberta Lewandowskiego, kiedy to nie wychodzi do dziennikarzy, czy to kiedy na tych wywiadach pomeczowych nie do końca pokazuje tą, ten charakter lidera kadry, kapitana. Jan Bednarek rzeczywiście staje się powoli tym liderem, przynajmniej formacji defensywnej, odkąd odszedł Kamil Glik, jest obok niego chociażby młody Jakub Kiwior, czy Nikola Zalewski, czy Kamiński na wahadłach. No ale rzeczywiście, tak jak mówisz, raczej to kapitan. Najlepszy nasz zawodnik, prawdopodobnie najlepszy w historii, powinien jednak wyjść do dziennikarzy i, tak jak mówisz, nie brać prysznicu parę minut po meczu, tylko jednak jakiś swój przekaz także dać. Kacper, czy ty masz coś do dodania? Na pewno masz.
Oj, ja mam bardzo dużo do dodania. Ja przede wszystkim uważam, że trzeba zwrócić uwagę na samą skalę zjawiska, bo to, że taki mecz może się, w sensie no, on się nie może zdarzyć, ale to, że może się zdarzyć porażka, no to jest gdzieś tam wkalkulowane w grę reprezentacji, ale nie może się zdarzyć porażka, kiedy ja komentowałem ten mecz, więc mam tutaj dosyć dużo informacji. Mamy reprezentację Mołdawii, w której grają piłkarze z klubów takich jak Unirea Dej, druga liga Hapoel Kfar Saba, druga liga w Izraelu. Mamy Aleksandrię z Ukrainy, no to jeszcze powiedzmy. Mamy chociażby Bulispor z Turcji, mamy tego typu kluby, mamy Beitar Jerozolima, a tymczasem mamy polską reprezentację, w której grają piłkarze z kraju, klubów typu Barcelona, klubów typu Juventus, Napoli, mistrzowie Włoch, mistrzowie Hiszpanii, więc to naprawdę No, skala jest po prostu nienormalna i biorąc też pod uwagę liczbę ludności nawet Polski, a Mołdawii, to jestem zaskoczony, że taka Mołdawia potrafi stworzyć waleczną jedenastkę, a reprezentacja Polski z tych czterdziestu, trzydziestu dziewięciu milionów e, ludzi nie potrafi złożyć jedenastu osób, które walczą, bo tutaj brakowało walki, brakowało pazura.
Ale zobacz, to samo jest na przykładzie Chorwacji. Tam jest czteromilionowy kraj.
No właśnie, a tam jednak są zawodnicy, którzy potrafią naprawdę zagrać na sto procent, oddać serce na boisku i tego chyba dzisiaj brakowało, bo nawet to, co powiedział Bednarek, co myślę każdy wiedział, ale on to powiedział tak troszeczkę upubliczniając to oficjalnie, że oni to myśleli, że ten mecz się sam dogra i jadą sobie na wakacje. I tak pewnie każdy myślał, każdy kto wiedział, jaki jest terminarz na przyszły miesiąc czy dwa miesiące, to pewnie wiedział, że to tak u nich wygląda. Ale no nie może tak być mimo wszystko, kiedy się ma wynik dwa do zera, teoretycznie najbezpiecz-, najniebezpieczniejszy, przynajmniej tak się go uważa, no to nie można zlekceważyć tak rywala i, i no powiem szczerze, jest to dla mnie dramatyczne. I jak zawsze broniłem na przykład takiego Roberta Lewandowskiego, to nie mogę go bronić, bo tutaj nie, nie zwalamy na otoczenie. Spójrzmy sobie na sam występ Lewego, gdyby powycinać jego fragmenty, kiedy on ma piłkę przy nodze, bądź ją dostaje, mu ta piłka czasami odskakiwała, tutaj przyjmował zawodnika, tutaj e, korzystał na tym, że po prostu e, no ma jakąś tam renomę, może sobie wejść pod zawodnika, będzie faul. Naprawdę słabym był to mecz Lewego, ale ogólnie nie wiem, kogo bym miał wyróżnić z tej reprezentacji.
Ja jestem też daleko od jakichś takich populizmów i mesjanizmów w różnych programach w stylu Polska, naród, czterdzieści milionów ludzi, no ale też takie są fakty, że mamy te czterdzieści milionów ludzi i nie potrafimy z nich stworzyć reprezentacji, ale co jest też kompromitacją, to to, że, że w ogóle Bednarek się przyznaje do takich słów, znaczy dobrze, że się przyznaje, ale wstyd, że oni w ogóle mają czelność i mają prawo myśleć coś takiego, że po czterdziestu pięciu minutach mecz się sam dogra i, i już myślą sobie o wakacjach.
Tak, to już tak.
Przecież to jest śmieszne. Tę kadrę oglądają ludzie, którzy włączają piłkę sobie raz na, nie wiem, raz na trzy miesiące i oglądają tylko reprezentację i, i nie wiem, gdzieś chcą się po prostu zrelaksować przy tym meczu, a to wygląda jak wygląda i naprawdę. I to, co też chciałem powiedzieć, to jest to, że reprezentacja Polski tak naprawdę nam, kibicom, bo wszyscy jesteśmy kibicami, nie dała radości i takiej możliwości identyfikowania się i utożsamiania właśnie z reprezentacją Polski, z narodową kadrą od tego meczu barażowego ze Szwecją, kiedy wygraliśmy dwa zero i kiedy zagraliśmy dobry mecz, kiedy, kiedy ta gra była atrakcyjna i kiedy wygraliśmy to ważne spotkanie i wtedy można było zaobserwować taki boom na reprezentację, że, że gdzieś te bilety się, się zaczęły szybko rozchodzić, ale później mieliśmy słabą Ligę Narodów, w której się utrzymaliśmy w tej dywizji A, no ale wiemy, że ten styl nie był najlepszy. Następnie mieliśmy mundial, który z którego okej, wyszliśmy z grupy, no ale wiemy, że, że na ten obraz taki nie do końca pozytywny miały wpływ czynniki też pozasportowe, jeśli to można tak nazwać. Wszyscy wiemy, o co chodzi, premie i te sprawy, a później mieliśmy zwolnienie Michniewicza, przyjście Santosa, ten debiut, pierwszy mecz Santosa w Pradze z Czechami, no i ta porażka, gdzie straciliśmy bardzo szybko dwie pierwsze bramki, więc wydaje mi się, że... A, no i oczywiście później mieliśmy jeszcze tą kompromitację z Mołdawią, o której tutaj się spotkaliśmy, żeby w ogóle o niej mówić. I gdybyśmy, nagrywamy to dosyć późno i gdybyśmy mieli, gdyby każdy z nas miał tutaj wylać swoje wszystkie żale i wszystkie smutki dotyczące Fernando Santosa, P Z P N-u, reprezentacji Polski, Lewandowskiego, Kiwiora i, i można tak każdego wymieniać z nazwiska osobno, to, to byśmy tutaj do rana siedzieli, więc, więc to tyle ode mnie. Myślę, że, że naprawdę to nie będzie dla nas, to nie będą dla polskiej piłki łatwe i dobre i, i jakieś takie ciepłe dni, tak jak na to wskazuje pogoda.
Rzeczywiście, no to był naprawdę fatalny ostatni, myślę, rok, na pewno cały ten ostatni sezon, włącznie z Ligą Narodów, włącznie z Mundialem. Eee, teraz Hubert, czy ty masz coś jeszcze tutaj do dodania od siebie?
Ja bym chciał przede wszystkim zwrócić uwagę na wypowiedzi Jana Bednarka i to, co one według mnie po pierwsze y, mogą nam zakomunikować, po drugie to, co można też zauwa- zauważyć, co się y, bardzo łączy z tym, co powiedział obrońca Southampton. A więc pierwsza, y, myślę, że najbardziej już popularna i o, taka, która już obiegła cały internet wypowiedź, to jest to sławne: myśleliśmy, że ten mecz sam się dogra do końca, zostało czterdzieści minut i pojedziemy na wakacje. No, brzmi to przynajmniej nieprofesjonalnie, ale z jednej strony jestem szczęśliwy, że ma odwagę takie rzeczy zawodnik mówić. Położył kawę na ławę, przyznał się do błędu całej reprezentacji, wiedzą, że co, przede wszystkim wiedzą, co zrobili źle. Nie próbują się wymawiać, nie wiem, na przykład tym boiskiem, które też było no, wątpliwej jakości, chociaż oczywiście nie mówię tego w kontekście usprawiedliwienia.
No to, to byłby już absurd, nie?
Tak, <laughs> to już tak.
Oczywiście. Nie mówię tego w kontekście usprawiedli- usprawiedliwienia reprezentacji, tylko właśnie mówię, że oni tego nie wykorzystywali, co w jakiś sposób może napawać optymizmem, aczkolwiek no nie wiem, czy tu mo- można mówić o jakimkolwiek optymizmie. Wracając do sedna,
Hubert Klimczak, największy optymista.
ja nawet nie jestem kibicem reprezentacji Polski, wypraszam sobie. Ja te mecze oglądam bardziej, żeby się pośmiać, niż żeby się podniecać wynikiem. Ja już napisałem na Twitterze, że nasz sport narodowy to nie siatka, nie koszykówka, nie piłka nożna, tylko kabaret. Także w tym jesteśmy dobrzy naprawdę.
Wracając, no ale jednak po pierwsze, to co już zauważyliście chłopacy, martwi to, że mówi to Jan Bednarek, a nie ktoś no ważniejszy dla tej reprezentacji, bo nie ukrywajmy się, Jan Bednarek, mimo że staż ma całkiem niezły, bo jest to, no, nie wiem, na pewno ponad pięćdziesiąt, yy, to
Dzisiaj pięćdziesiąte.
no, to idealnie trafiłem. To jednak no, no nie jest on aż tak ważną postacią tej reprezentacji i no już nawet nie, że Robert Lewandowski, bo to jest oczywistość, ale no na szczęście Piotr Zieliński wyszedł, ale na przykład Wojciech Szczęsny, który też by mógł się pojawić na tej, na tej yy, yy, odpowiedzi na krytykę, która się na pewno pojawi i już właściwie no, internet jest ją zalany. Ale zostawmy tą wypowiedź, bo nie, ponieważ ona jest najbardziej popularna i no, wszyscy już ją znają. Także dalej mamy drugą. Będzie teraz z nami grillowanie, ale na to zasłużyliśmy. No i tutaj pojawia mi się kluczowe pytanie. Czy nie łatwiej jest podczas meczu, gdzie już wiesz, że idzie ci no źle i masz problemy, nie łatwiej jest wsadzić nogę yy, pomiędzy zawodnika a tą piłkę, zagrać trochę ostrzej, podbiec szybciej. Ja wiem, że to no, brzmi głupio, ale taka jest prawda, że im się po prostu trochę nie chciało, nie zrobili tyle, ile byliby w, ile byliby w stanie w sensie fizycznym, nie piłkarskim. Czy nie łatwiej jest wsadzić, wsadzić tą nogę i postarać się bardziej, niż potem się tłumaczyć i odbijać tą krytykę? Bo oczywiście przecież oni wiedzieli, że to się stanie, że spadnie na nich lawina. No to nie jest coś jakby o czym się myśli w trakcie meczu, ale gdzieś to w głowie jest, że mają teraz przechlapane i będą z tym żyć przez jakiś najdłuższy yy, okres z takich ważnych rzeczy, które się dzieją u nas w piłce. Czy naprawdę nie łatwiej jest po prostu się no, po ludzku postarać, niż potem yy, no, świecić oczami? I mamy też trzecią wypowiedź. Każdy z nas musi spojrzeć w lustro, porozmawiać między sobą, bo to jest nie do zaakceptowania. Musimy znów pokazać reakcję. Robimy krok do przodu i dwa kroki w tył. No i teraz pytanie, bo tych kroków w tył według mnie w ostatnich latach, nie licząc jakichś tam y, no, wybitnych y, meczów, wybitnych w kontekście reprezentacji Polski, czy tych kroków w tył nie jest za dużo? Bo mówimy na przykład o tym, że Mołdawia ma dużo mniejszą populację od naszej i powinna mieć teoretycznie dużo gorsze możliwości, ale mamy też Chorwację, która no, jest czteromilionowym krajem, czyli dziesięć razy mniej ludzi tam mieszka od nas. Oczywiście też nie każdy się interesuje piłką nożną, więc to też jakoś ogranicza pulę. Tym bardziej, że w Polsce można by uznać piłkę za sport narodowy, to znaczy w tym kontekście, że tam yy, w Chorwacji, znaczy się, myślę, że nawet więcej osób interesuje się waterpolo niż piłką nożną. Znaczy się, że jakbym miał wybrać jeden sport, którym się interesuje, to nie jest to piłka nożna, tylko właśnie yy, piłka ręczna w wodzie.
I no to jest przerażające, że już pomijając pierwszą reprezentację, to jest cały system, który u nas upada, a nawet właściwie nie upada, no bo nie ma z czego, tylko po prostu leży, że nie jesteśmy w stanie wyszkolić tylu zawodników, chociaż na pierwszą jedenastkę, którzy by dowozili. Już nie mówię o zmiennikach szerokiej kadrze i żeby był problem bogactwa na jakiejkolwiek z pozycji. Bo co to za problem bogactwa, jeżeli mamy dwóch przeciętniaków i się zastanawiamy, którego powołać. To nie jest, yy, to nie jest problem bogactwa. To nie i tak działa. Potrzebujemy chociaż jednego zawodnika na każdą z pozycji, żeby, bo prawda jest taka, że nieważne jaki trener przyjdzie, my nie jesteśmy w stanie dopasować taktyki, bo nawet jeżeli jest Robert Lewandowski, który indywidualnie coś nawet potrafi, co pokazał tym strzałem yy, na dwa zero, i może być też Szczęsny, który gra w du- dużym klubie, zdarzają mu się babole, ale też jest bardzo dobrym piłkarzem. Może być Zieliński, ale jeżeli mamy w kadrze nawet trzech, czterech zawodników, którzy odstają poziomem od reszty pierwszej jedenastki, to to nie wyjdzie, bo oni po prostu będą trzy, ściągać tę kadrę w dół. Wiadomo, to tak działa jak w szkole, w pracy, gdziekolwiek. Zawsze równa się do najgorszych, bo nie jesteś w stanie iść do przodu, jeżeli jacyś maruderzy będą z tyłu i po prostu zatrzymywali całą grupę, więc nie jesteśmy w stanie się rozwijać, jeżeli przynajmniej pierwsza jedenastka nie będzie na poziomie równym. Myślę, że nawet moglibyśmy osiągać lepsze wyniki, gdyby nie, gdybyśmy nie mieli Lewandowskiego, to jest bardzo ryzykowne stwierdzenie, ale gdybyśmy mieli kadrę minimalnie, to jest bardzo kontrowersyjne, ale myślę, że gdybyśmy mieli zawodników trochę gorszych niż Zieliński, niż Lewandowski, niż Szczęsny, ale gdyby oni wszyscy byli na tym samym poziomie, oczywiście nie mówimy o poziomie, nie wiem, Kamila Jóźwiaka y, aktualnego, no bo jednak też potrzeba jakości, ale myślę, że gdybyśmy mieli równy poziom na wszystkich pozycjach, to moglibyśmy osiągać ym, może minimalnie, ale lepsze wyniki niż jesteśmy w tym momencie w stanie, ponieważ nie jesteśmy w stanie żadnej taktyki dostosować pod zespół, bo granie na tych najlepszych to nie taktyka, bo jestem z, po prostu to, to nie jest taktyka z racji tego, że zbyt łatwo ją rozpracować i zneutralizować. Wystarczy po prostu kryć tych najlepszych. I nieważne, czy byłbyś Messi, czy byłbyś Cruyffem, czy byłbyś, nie wiem, Maradoną, jak stanie dookoła ciebie czterech i będą cię podgryzali przy każdej akcji, to no, frustracja się będzie w tobie ładowała, wiadomo, że to nie jest dobry doradca na boisku i będziesz grał coraz gorzej, a jeżeli ty grasz gorzej, zdarzy ci się gorszy mecz, to cała reprezentacja tonie. Więc potrzebujemy po prostu jakości na pozycjach, na których tej jakości nie mamy i mam nadzieję, że te chłopaki z U siedemnaście, które pokazały, że potrafią grać w piłkę, chociaż tam też mam zastrzeżenia, już nie będę się teraz o tym rozgadywał, bo jest dosyć późno, ale nie imponują mi oni tak jak reszcie naszej redakcji. Może jestem zbyt sceptyczny w stosunku do, co do polskiej piłki, ale no wymagam jakości.
Mam nadzieję, że oni się przebiją i zrobią różnicę i y, P Z P N pójdzie jakby dalej ich trasą i zacznie szkolić naprawdę na poważnym poziomie, bo wiadomo, robią tam jakieś programy, ale żeby taki dać chociaż sygnał taki mocny, że tu się musi dużo zmienić, tu musi zostać zupełnie nowy system szkolenia wprowadzony, bo no to nie jest nawet tak, że jestem niezadowolony z dzisiejszego meczu, bo oczywiście jestem zły, wręcz nawet zażenowany, wstyd mi, ale ja jestem bardziej przerażony tym, że ja nie widzę potencjału na jakąś wielką poprawę, to znaczy wiadomo, możemy się podnieść, zagrać nawet jakiś dobry mecz z Czechami, ale w dłuższej perspektywie ja nie widzę miejsca na duży rozwój, bo wiadomo, mamy Kamińskiego, mamy Skórasia, ale mamy pozycje, na których nie mamy takich wielkich y, potencjału na wielkie gwiazdy i już nawet nie mówimy o tym, żeby to były gwiazdy światowego formatu, ale żeby po prostu ta reprezentacja miała jakikolwiek wyrównany poziom, żeby nie było tak, że no już powiedzmy, że gramy tylko lewą stroną, bo mamy tam dużo lepszych zawodników, tylko potrzebujemy poziomu równego.
Dokładnie tak, Hubercie. Równy poziom to jest to, co na pewno pomogłoby nam e, osiągać jak najlepsze wyniki. E, równy poziom, mam nadzieję, odczuli widzowie także oglądając ten odcinek, który już powoli kończymy. E, zachęcamy do podzielenia się swoją opinią w komentarzach, zachęcamy do subskrypcji, do e, pozostawienia łapki w górę. W opisie jak zawsze nasze wszystkie e, Twittery, Instagramy i tak dalej, i tak dalej. E, serdecznie dziękujemy za ten odcinek, za to studio pomeczowe projektu Futbol i żegnamy się. Na razie, cześć.
Cześć.